Następna runda, o, następna ten, próba. Uwaga.
Co jest?
No i dawaj, start. Nie, nie. To. Dobra. Teraz moja kolej.
Idzie w dół.
Zatrzymaj, zatrzymaj. Zatrzymaj, zatrzymaj. Dobra, teraz następna runda.
A gdzie są w
Cicho. Następna runda, żeby musimy ochronić muszelki, więc mamy pięć, trzydzieści sekund, żeby wziąć. Trzy. Nie, zostaw ją tu. Zostaw ją tu. Nie, zostaw. Zostaw, zostaw. Trzy, dwa, jeden, start. Szybko, trzydzieści sekund. To na pewno zabieram. Co by to jeszcze zabrać? Co byście zabrali? Ja biorę to.
Ja biorę to.
Ja tutaj wdaję wszystkie moje rzeczy, które mi się przydadzą. Na razie to tak wygląda.
To.
Dobra. Ej, Janek, co ty tak szybko? Dobra, stro... stropian. Ile mamy? Zara koniec.
Dobra.
Zara koniec, zara koniec, zara koniec. Nie! Ej! Dobra, już koniec.
Mam.
Ma doliczany czas Janek, bo nie zdążył. I nie mógł tych rzeczy, znaczy. dziesięć, jedenaście, dwanaście. Ale nie, pierw rzeczy, pierw rzeczy, potem będziemy pakować. Pierw rzeczy.
Co?
Pierw rzeczy! dwadzieścia sekund, masz dziesięć sekund, dziesięć.
Ale co tam zrobić?
No szukaj rzeczy! Jeden. <laughs> Nie, nie to, nie. Trzy, dwa, jeden, koniec. To są Jasia. Nie wiem, czy to przetrwa. To są moje. I jak zrobimy coś z tego, to wrócimy do was. Dobra, to są nasze budowle, tam tak. Są już ten, jak to miało? Jak to się nazywało?
To moje.
O, tam jest Jasia, to jest moje. Pierwsze. Co?
W środku są muszelki jakby.
No. Pierwsze, kto pierwszy rzuca? Albo na trzy, cztery rzucam. Daj tam do, na, na, obok mnie. Trzy, dwa, jeden.
Patrzymy.
Nie, nie, nie patrzymy. To w, po wszystkich konkurencjach.
Ale nie, musimy patrzeć.
Nie, no to ja nie mogę. Ja nie mogę.
Nie muszę.
Dawaj.
Ojej, jest to... Dobra, ja też nie.
Dobra, dawaj. Następna konkurencja, co to było? A, kop. Z kopa trzeba walnąć. Uwaga. <laughs> Ej, ale każdy każdemu też potem.
Teraz ja. Nie!
Tak, każdy każdemu też.
Proszę. Nie, każdy swoje.
Dobra, niech ci będzie. A potem kijem każdy każdego.
Już się rozsypało? Nie, muszelka żyje! Żyje! Ej, to ja muszę od nowa. Poczekaj, już wkładam.
Ty, nie, no, ej. Rozsypała się trochę.
Ej, gdzie?
No, ej, teraz, wiesz, dobra.
Nie, bo to, to, to cukierki.
Ta, czekaj. Teraz ty, tym kijem musimy. Ale, dobra. Czekajcie. Ja swoje, odejdź.
Nagrywa się?
No.
Teraz ja swoje.